Więc mówisz, że król dziś nie w humorze, może chory.
Chory? Panie Boże, zły jak 100 tysięcy nie powiem. Prawda też, że już licho z jego zdrowiem, ale dzisiaj jest zły, jak gdyby nawiedzony. Nie trza mu włazić w drogę. Nawet żony nie oszczędził. Królowa odeszła ze łzami, a syna do krwi pokopał nogami.
Mówią, że Joel wtrącony do piwnicy. I za co?
To pozostać musi jeszcze w tajemnicy. Nie mów o tym nikomu, bo możesz postradać głowę, kiedy te słowa usłyszy ucho Herodowe.
Ty wiesz więcej, opowiedz, przecież się nie zdradzę.
Dobrze, lecz milczeć o tym tobie radzę. Joel rzekł do Heroda, że już się spełniło, co o przyjściu Mesjasza napisane było, że choć owe godziny przyjścia nie wiemy, jednak go każdej chwili wyglądać możemy.
I za to szedł więzy, o biedny Joelu, toć o tym każde dziecko mówi w Izraelu.
Cicho, król idzie, stańmy u podwoju.
Oto jedyni wierni słudzy moi, wy drudzy precz, nie wchodzić bez wołania. O, mam już dosyć tego pochlebiania. Służą, a za oczy Mesjasza wołają. Dam ja wam zbawcę, że was nie poznają matki rodzone. Mnie sen uporczywy całą noc męczył, że Mesjasz jest żywy, ech, lepiej nie wspominać. Cóż to znów nowego?
Jacyś ludzie przychodzą do tronu twojego.
Któż taki?
Zacni jacyś to panowie, zdaje się, że książęta, albo też magowie, proszą o posłuchanie.
Berło mi podać, koronę na głowę. Na posłuchanie me ucho gotowe, niech wejdą przybysze. Pokój z wami, przybysze, z dalekiej krainy być musicie, jak widzę. Czy macie nowiny dla mnie? Czy chcecie w czem mojej pomocy? Mówcie, zrobię wszystko, co tylko w mej mocy. Skąd was Bóg prowadzi?
Różne były drogi, co się łączą, przywiodły nas tu przed twoje progi. Kasper moje imię, Grekiem jestem z rodu.
Ja z etiopskiego narodu pochodzę, Afryka <clears throat> ma ojczyzna, zwią mnie Melchiorem.
A ja za moich towarzyszów wzorem wymienię, skąd pochodzę. Tam, gdzie Ganges płynie, tam moja kołyska, Baltazar mi na imię.
Więc z trzech części świata wiodą wasze drogi i czy nie przypadkiem sprawiły to bogi, żeście się tu spotkali? Czy wiodła was zmowa?
Raz o północy błysła gwiazda nowa, od strony judzkiej takie blaski siała, jakich od tej chwili ziemia nie widziała. I rzekł duch we mnie, idź za jej promieniem, bo ona świeci nad świata zbawieniem. Wstałem i poszedłem odszukać Mesjasza, bo jego przyjście ta gwiazda ogłasza. Kiedym się zbliżył pod mur twej stolicy, zaszli mi drogę ci dwaj wędrownicy i oto przed tobą stanęliśmy razem.
Królu, a ja także z ducha ukazem, ujrzawszy gwiazdę, jej promieni śladem, doszedłem dotąd.
Ja przez morze jadę, powolny Ducha Bożego natchnieniu, widząc znak Boży w gwiazdach objawieniu.
Dziwy prawicie, słucham was zdumiony, czego żądacie?
Gdzie nowonarodzony król żydowski jest, hołd mu złożyć chcemy, lecz gdzie go szukać i znaleźć nie wiemy. Tyś pan tej ziemi, pewno będziesz wiedział.
Czyżbym spokojnie tu przed wami siedział, gdyby te dziwy, o których prawicie, były mi znane? Jeśli tak, zwołam uczonych w piśmie, z ich pomocą może zdołam dojść prawdy. Zawołać Ariela, Sadok niech przyjdzie, sprowadzić Joela z lochów więziennych. Niech księgi przyniosą, z nich pożądaną nowinę głoszą słowa proroków. Czy już wiele czasu, odkąd gwiazda zaświeciła, czy też niedawno temu?
Któż by wszystko zliczył, ile dni przebiegł, ile nocy ćwiczył, duszę modlitwą przy gwiazdy promieniach.
Lecz tak mniej więcej podług oddalenia ziem waszych ojców?
Wierzaj nam nie wiemy, a przypuszczenia zwodzić cię nie chcemy.
Wielki Herodzie, na twoje wezwanie przyszliśmy. Czego od nas raczysz żądać, panie?
Chcę, by z was każdy czym prędzej dochodził, czy już i gdzie się ów Mesjasz narodził.
Czy się narodził, to nam nie wiadomo. Nam tylko słowa proroka znajome. Izajasz mówi.
Słuchajcie tedy, domie Dawidów, Pan sam da wam znak. Oto Panna pocznie i porodzi syna. Nazwą go Emanuel.
Już znam Izajasza słowo na pamięć, lecz tu nie ogłasza się, gdzie ma Chrystus narodzić. Joelu, tyś biegły w piśmie jak innych niewielu. Ty się nie rozgniewał, lecz odpuszczę winę, gdy nazwiastujesz miejsce i godzinę przyjścia Mesjasza.
Nie dla twojej łaski będę dowodził, lecz by prawdy blaski z proroctw jaśniały. Nie wiem ja godziny, prócz że czas przyjdzie, że od ojców winy będzie zbawieni. I ty, Betlejem, ziemio judzka, żadnej miary nie jesteś najpodlejsza między książętami ludzkimi, albowiem z ciebie wyjdzie wódz, który będzie rządził ludem izraelskim.
Prawda, Mesjasz tak nam prorokuje.
Więc w Betlejem miejsce się tu znajduje.
Inne jeszcze proroctwo przytoczyć się godzi. Wszyscy z Saby przybędą, ofiarują kadzidło i złoto królowi z Tarsu i wysp dary mu przyniosą.
Możecie odejść, lecz ty nie, Joelu, głosiłbyś znowu bajki w Izraelu. Więc Betlejem może odnajdziecie szukane przez nas upragnione dziecię. Śpieszno szukajcie. Chcecie przewodnika, by drogę wskazał? Chętnie dam człowieka, niech was prowadzi.
Trafimy już sami, a nasza gwiazda pójdzie już przed nami. Za objaśnienia dzięki Ci składamy, lecz pozwól, że zaraz Cię pożegnamy. Śpieszno nam stanąć wnet upragnień celu, światłość światłości ujrzeć w Zbawicielu. Pozostaj z Bogiem.
Wstrzymajcie się, proszę, i posłuchajcie, o co was poproszę. Gdy Mesjasza w Betlejem odnajdziecie, hołd mu oddajcie, dary ofiarujcie i wracajcie do mnie chyżo z wiadomością, a ja was tutaj przywitam z radością. Żegnam was teraz, niech was Bóg prowadzi.
Królu, życzenia twoje spełnimy radzi.
Błazny, trachnij się, Mesjasza szukają, króla judzkiego, we mnie go poznają. Dam ja im króla, jak się tylko dowiem, gdzie się znajduje ten, ech, lepiej nie powiem. To go tak schowam gdzieś w ziemi głęboko, że nigdy ludzkie go nie ujrzy oko. Jak go nie znajdę, to krwi rzeka spłynie, bo każdy chłopiec aż do 2 lat zginie w mieście Dawida. Wydaj rozkaz setnikom, niech prędko zbierają żołnierzy i zaraz do Betlejem niech wyruszają. Wszystkie dzieci, od najmłodszych do 2 lat, niech mieczem dziś wyprawi na tamten świat. Powtarzam, niech zabije wszystkie owe dzieci, nawet jeśli mojego syna głowa zleci. Marsz! Ktoś ty, kto jesteś, przeraźliwa maro? Precz z mego domu, z drogi mi poczwaro!
Z drogi? Cóż znowu, mój królu i panie, przybyłam tu ważne wypełnić zadanie. Słuchać rozkazów nie jest mym zwyczaju. Dawno nawykła, że mnie posłuch dają. Wchodzę w królów pałace, wstępuję w chatki, zabijam starców, siwych, dorosłych i dziadki. Nic nie pomogą stroje oblęże. Ja Najmocniejszych swą kosą dostężę.
O droga pani, w trwodze i pokorze, jak lichy robak u twych stóp się korze.
Wielki czy mały, mędrzec czy też głupi, od mojej kosy nikt się nie wykupi.
Patrz na łzy moje w blasku twej korony, jak król potężny bije ci pokłony.
Za nic nam sobie majestatu prawa, nic u mnie skarby, potęga i sława.
Gdy nic nie waży berło w mojej dłoni, niech cię ma rozpacz do litości skłoni.
Jam jest bez serca, litość mi jest znana, zimną krwią zabijam żebraka i pana.
Uznaję złości, przyznaję błędy, za dawne życie pokutować będę.
Dosyć było czasu i tobie od Pana, miara twych zbrodni została przebrana. O postęp woła niewinnych dzieci, na sąd niewdzięczniku, piekło ci zapłaci.
Ha, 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 będzie nie lada dziś w piekle biesiada. Fe, ile smrodu od tego Heroda. Śmierdzisz czy pachniesz? Żyłeś nam w zgodzie. Jasa wiesz do piekła, jasa kuzynie Herodzie.